Cześć wszystkim! Ćwiczymy w domu na gumach oporowych. Ćwicz z Athletic R B. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam trzy ćwiczenia na mięśnie nóg. Zapraszam! Pierwsze ćwiczenie to będą przysiady do kąta dziewięćdziesięciu stopni. Stajemy na gumie, zakładamy ją w ten sposób i wykonujemy dziesięć powtórzeń niepełnych przysiadów. Hop! Ok. Kolejne ćwiczenie będzie imitowało tak zwane wykroki. Bierzemy taśmę, musimy ją nadepnąć. Jedna noga przed siebie, stabilizujemy sylwetkę, łapiemy możliwie jak najniżej, przechylamy się delikatnie do przodu i jedziemy. Hop. Ok. Druga noga. Pochyleni cały czas lekko do przodu. Łapiemy i prostujemy. Ok. Kolejne ćwiczenie. Również przysiady. Z tym, że z gumą trzymaną nad głową. Wciągamy gumę nad siebie, ręce prosto i dziesięć przysiadów. Hop.
Ok. Pamiętajcie, żeby w tym ćwiczeniu nie przechylać gumy za bardzo do przodu. Dzięki za wspólny trening. Mam nadzieję, że te filmiki są dla Was pomocne. Jeżeli są, łapka w górę, dajcie suba. Mnie to motywuje do robienia kolejnych filmów. Na razie pozdrawiam Was, cześć!